Laudetur Jezus Chrystus. Kochani bracia i siostry, większość z nas codziennie odmawia modlitwę do świętego Michała Archanioła, prosząc go o to, żeby nas bronił, o to, żeby nas chronił, o to, żeby nas wspomagał różnymi modlitwami. W tej chwili nadarza się okazja, abyśmy to my zrobili coś dla świętego Michała Archanioła, abyśmy pomogli propagować jego postać, nie tylko w Polsce, ale na świecie. O szczegółach powie Piotr.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maria Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Posłuchajcie, na stronie Fundacji Gietrzwałdzkiej jest umieszczona zrzutka. Proszę was z całego serca o pomoc w przywróceniu pamięci świętego Michała Archanioła na górze w Blizne. Ktoś chce, by to miejsce było dalej nieznane dla Polaków. Nikt tego nie chce nagłaśniać ani przywrócić należnej pamięci i czci na górze Blizny dla świętego Michała Archanioła. Posłuchajcie krótkiego wstępu, który znajduje się na stronie zrzutki. W 2024 roku obchodzić będziemy 400-lecie objawień świętego Michała Archanioła, który zstąpił z nieba w miejscowości Blizny, województwo podkarpackie, w 1624 roku i spowodował przepędzenie Tatarów i uwolnienie z Jasyru ludzi, którzy w cudowny sposób oswobodzeni zostali przez wielką liczbę wojska w białych szatach. Oswobodzeni jeńcy powrócili do domów i przyrzekli szczególną wdzięczność świętemu Michałowi, Archaniołowi. Z tej samej pobudki na górze, zwaną dzisiaj Górą Świętego Michała, proboszcz zbudował kaplicę ku wiecznej pamięci, która po wizycie biskupa Wacława Hieronima Sierakowskiego w 1745 roku została nie tylko poddana gruntownemu remontowi, ale została przekształcona, uwaga, w sanktuarium świętego, a kult świętego Michała Archanioła rozszerzony został na całą diecezję przemyską. Rozumiecie? Cudze chwalimy, a swojego nie znamy, bo ktoś chce, by Polacy nie mieli nic, ale nic z tego. Ktoś tam z góry chce i się o to upomina. Tak więc nic z tego nie będzie. Próżno te wasze starania.
Nie wiedzieć czemu dzisiaj to cudowne miejsce chce być zapomniane. Wypełniając nasze zadania, które mają na celu podtrzymywanie i upowszechnianie tradycji narodowej, pielęgnowanie polskości oraz rozwoju świadomości narodowej, obywatelskiej i kulturowej, my deklarujący przynależność do narodu polskiego, cywilizacji łacińskiej, przywiązani do wolności i poczuwający się do obowiązków wynikających z przyjęcia katolickich zasad należących u podstaw tej cywilizacji, niniejszym deklarujemy, iż nie zapomnimy i upominać się będziemy o przywrócenie należnego kultu i czci, szacunku, nabożeństwa temu miejscu objawień. Dlatego też zwracamy się do wszystkich ludzi dobrej woli, katolików szczególnie, o wsparcie przede wszystkim modlitewne, a również finansowe, które pomoże nam zainstalować przy drodze banery informacyjne o wymiarach 4 metry na 2 na odpowiednio przygotowanej konstrukcji informujące o nadchodzących obchodach 400-lecia, a przede wszystkim o miejscu objawień. Przede wszystkim o miejscu objawień, jakim jest Góra Świętego Michała Archanioła w Blizne. Dzięki uprzejmości okolicznych mieszkańców obiecane mamy już udostępnione przez nich miejsca na swoich działkach bezpośrednio przy drodze, na których zainstalujemy banery informacyjne. Z góry składamy serdeczne Bóg zapłać. Deo gratias, quis it Deus. A teraz jeszcze ode mnie dwa słowa, żebyście wiedzieli, dlaczego to robimy i jak was oszukano. Po pierwsze, Michalici z miejsca Piastowego uzurpowali sobie pierwszeństwo, że to u nich powstało pierwsze sanktuarium świętego Michała Archanioła w 2007 roku. Jest to kłamstwo. Ciekawe tylko, dlaczego kuria przemyska milczy. Sami oszuści. Jako pierwsze sanktuarium powstało na górze w Blizne świętego Michała Archanioła w 1745 roku. To jest pierwsze sanktuarium, a nie u Michalitów. Dlatego tak was okłamują. Mało tego, ci zbrodniarze na tle oszustwa historycznego postanowiliby zrobić z tego miejsca tylko legendę. Rozumiecie? Taką bajeczkę o Michałku. Podobnie zrobili legendę o trzech hostiach. Historyczne wydarzenia w Polsce dziś nazywa się legendami.
W Poznaniu są takie filantropijne loże, które wszystko, co prawdziwe i polskie, zrobią z tego legendę. Ciekawe, dlaczego kuria przemyska pozwoliła na to, by na przykład siostrzyczki zabierzanki zamieszkujące w wykwintnych apartamentach pod górą świętego Michała Archanioła w Blizne rozpowiadały, że to tylko legenda o Michałku. Popatrzcie, jaki brak szacunku do księcia Wojska Niebieskiego i obrońcy Kościoła katolickiego, ludu Bożego. Jaka pogarda nazywać go Michałkiem. Byście pypcia nie dostali na jęzorach. A proboszcz Bliznego? No cóż, on tylko utrudnia i tyle. Nawet ludzie kiedyś postawili prywatnie znak informacyjny o tym miejscu, to kazał to zdjąć. Na tym małym sanktuarium powiesił dwie kłódki, co za wstyd i hańba. A ludzie, którzy tu się czasem gromadzą z całej Polski, każe nazywać sektą. Rozumiecie to? Jaki to człowiek zniewolony musi być, uważając ludzi, którzy należą do kościoła rzymskokatolickiego, nazywać sektą, bo się na górze gromadzą na modlitwie do świętego Michała Archanioła? A od kiedy to w sekcie się modlą do świętych pańskich czy do aniołów, co? Tu by można wiele mówić, ale kiedyś coś wam powiem. Posłuchajcie, bratkowie. Pomóżcie w uzbieraniu pewnej kwoty, która jest na zrzutce. Nie jest to wielka kwota. Wspólnie postawimy te wielkie banery i niech ludzie wiedzą, że w Polsce, w miejscowości Blizne znajduje się góra, na której objawił się święty Michał Archanioł z Wojskiem Niebieskim. Nie pozwólmy zapomnieć. A proboszczowi tylko wstyd i hańba z całą kurią przemyską na czele z Michalitami z miejsca Piastowego. I pamiętajcie, robimy to nie tylko dla siebie, robimy to dla wszystkich Polaków i wszystkich, którzy będą przejeżdżać przez Bliznę, żeby ten znak informacyjny tam był. Dziękujemy również mieszkańcom Bliznego, którzy nie poddali się modernistycznym zapędom proboszcza, a Radzie Parafialnej życzymy nawrócenia, bo z takiej rady to my wam dziękujemy. Jeszcze raz proszę was o pomoc. Osobom, które udostępniły na swoich prywatnych posesjach miejsce na banery, by pamięć o górze świętego Michała nie zaginęła. Serdecznie dziękujemy. Za wszystkich darczyńców będzie odprawiana msza święta w tradycyjnym rycie rzymskim po łacinie świętego Piusa V.
Proszę również o umieszczanie tej wiadomości na swoich kanałach i przekazywanie na swoje grupy. A już za około 3 tygodnie będziemy robić zaproszenie na wspólne nabożeństwo do świętego Michała Archanioła do Bliznego na 399. rocznicę. A jak będziemy już Blizne na nabożeństwie, to przypomnijcie mi, żebym wam coś powiedział. To bardzo ważne. I żeby nie było, ja się też do tego dokładam, bo bardzo mi na tym zależy. Ile mam, tyle dam. Wiecie, ile ci ludzie muszą się najeździć i załatwiać papierków urzędowych, by wszystko było legalne? Ale cóż, coś się nie robi do świętego Michała Archanioła. I mało tego, kochani, robimy to przede wszystkim jeszcze dla naszych dzieci i naszych wnuków. Dla przyszłych pokoleń. Nie wiadomo, jak będzie jeszcze długo trwał ten świat, ale robimy to dla wspólnego dzieła, dla katolików. A wy wszyscy, którzy ponosicie trud w obronie wiary katolickiej, Kościoła Świętego, tradycji świętej, którzy ponosicie trud w odzyskiwaniu naszych świętych miejsc, w przywracaniu im czci i godności, tylko należy się wam cześć. A tym, którzy się zwą niby to strażnikami tego wszystkiego, nic w tym kierunku nie robią, a jeszcze utrudniają wam, tylko wstyd i hańba. Także proszę was, bratkowie, o wsparcie, bo my sami tego nie zrobimy, a nie robimy tego naprawdę do siebie. Mówię to tak po ludzku. Robimy to dla wszystkich, a przede wszystkim o przywrócenie pamięci świętemu Michałowi na górze w Bliznem, bo oni wszystko robią. Wszystko, żeby tylko ta pamięć nie przywróciła. Gdyby kuria przemyska poczęła wszelkie starania w Polsce, a nawet na Watykanie, to przyjeżdżaliby tu z całego świata, ale oni wszystko robią, żebyśmy nic nie mieli. My sobie na to nie pozwolimy. My jesteśmy w polskim narodzie. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna. Do Syna.